Ziemniaki to najczęstszy dodatek do naszych dań. Warto czasami nad nimi jednak troszkę popracować i dodać im smaku, żeby stały się gwiazdą na talerzu. Moje ziemniaczki umyte, nieobrane, kroję najpierw na pół, a potem na ćwiartki. I tak pokrojone przekładam do wody, posypuję solą i gotuję przez dziesięć minut. Po tym czasie ziemniaki są obgotowane, ale lekko twarde. Odcedzam je i przekładam do miski. Posypuję delikatnie solą, ponieważ wcześniej były już solone, słodką papryką w proszku, a także skrapiam oliwą z oliwek i porządnie wszystko razem nacieram. Na patelni rozgrzewam też oliwę z oliwek i układam nasze ziemniaczki na niej. A kiedy tak się smażą i rumienią na oliwie, kroję średnio drobno czosnek. I dodaję go razem z garścią listków szałwi do ziemniaków. Dodaję jeszcze spory kawałek masła i smażę, aż się porządnie zrumienią z każdej strony. Wtedy przekładam na talerz i posypuję świeżo pokrojonym szczypiorkiem. Szałwia i czosnek dodały niesamowitego aromatu i smaku naszym ziemniakom, a oliwa i masło sprawiły, że są chrupkie. Więc i wy zróbcie sobie takie ziemniaki jako dodatek albo samodzielne danie koniecznie u siebie w domu. A podobne i inne przepisy możecie znaleźć na naszej stronie w w w kropka kulinarna t v kropka p l. A jeżeli chcecie mieć najszybszy dostęp do naszych nowości, to subskrybujcie nasz kanał YouTube.